Dzień dobry. Muszę to wszystko rozłożyć. Rozpięłam się. Taki pokaz mody organizujemy w trakcie Viva Seniorzy na targach poznańskich. No i tam oczywiście jest bardzo spora grupa widzów i im chcemy zaprezentować nasze propozycje. Mamy oczywiście stylistkę. Jedno wyjście jakby, stylizacja jest właśnie przez nią przygotowane, a dwie następne są naszymi propozycjami, jak my na co dzień chodzimy, jak można się pokazać zupełnie inaczej. Bardziej kolorowo, bardziej może ekstrawagancko.
Tam jest kolejka do, do tego.
Mhm, dobra.
A ty już jesteś pomalowana też, nie?
To ja się pomalowałam.
Ja też się pomalowałam sam. Ja się zresztą codziennie maluję, także...
Oczywiście.
Pokaz mody to ważne wydarzenie, więc codzienny make-up to za mało.
Ja nie mam tremy, ale wiem, że muszę być skupiona, bo jak jestem taka rozluźniona, to czasem różne rzeczy mogą się zdarzyć, także trzeba się troszeczkę kontrolować. O urodę trzeba dbać zawsze. Jak dbasz, tak masz. Co już potem zapuścisz, to nie odrobisz. Także trzeba być we, jak we wszystkim systematyczną.
Ja lubię kapelusze, tylko nie wyglądam.
Chodź, pokaż się. Przede wszystkim ja jestem trendystką i motywatorką i czasem bardzo ostro motywuję. Poprzez krytykę czasem. Tu masz za mało, tu masz za mało i tu masz za mało.
Tego dżinsu jak już, to
Ja ciągle walczę z tym e, takim banalnym stwierdzeniem, że trzeba się starzeć z godnością. Starzeć się można z godnością i z niegodnością. I tak się zestarzejemy i tak. Tylko jeden wolniej, drugi szybciej. Powiedz, ile Lechu masz lat?
Prawdę mówić?
No, tylko...
osiemdziesiąt pięć.
Ja mówię ze swojego własnego punktu widzenia. Jeżeli ja wiem, że ja dobrze wyglądam, bo ja robię to dla siebie, to ja się po prostu sama lepiej czuję. I wydaje mi się, że taka osoba jest bardziej pewna siebie, że jest bardziej optymistyczna, bardziej otwarta.